Widzieliście technika, teraz poznajcie maszynę.
Hello and welcome to my gym.
Artur Beterbiev od listopada 2017 roku zdobywał pasy IBF, WBC, WBO. W czerwcu 2022 rok dołożył WBA Super i został niekwestionowanym mistrzem świata w wagi półciężkiej. Jego rekord po unifikacji 21-0 z 20 nokautami, co daje ponad 95% knockout rate. W pierwszej walce z Biwołem, październik 2024, wygrał przez Majority Decision, przełamując również Biwolowy pas WBA. Ale w lutym 2025 roku Bivol zrewanżował się, zwyciężył przez Majority Decision i odebrał mu wszystkie cztery pasy WBA, WBC, IBF i WBO. Beterbiev to styl totalnej presji. Jego wywierający napór, styl, twarda defensywa i brutalne prawe sierpowe to jego znaki rozpoznawcze. Nigdy nie wygrywał na punkty. 20 walk, 20 nokautów. Dopiero po raz pierwszy został znokautowany technicznie na decyzji po przegraniu walki z Biwołem. Znany jako huragan czeczeński, bo pochodzi z Dagestanu i boksował również na arenie kanadyjskiej. Przez lata budował żelazne pasy i dominację. Co dalej? Żadne plany nie są przesądzone, ale mówi się o rewanżu, który zadecyduje o absolutnym bohaterze półciężkiej. Beterbiev był mistrzem wszystkiego, dopóki ktoś z zimną głową nie dorwał go w ringu. Zaobserwuj po więcej.